Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Kinga. Jeśli jeszcze mnie nie znacie, od ponad 3 lat na Instagramie dzielę się z Wami moimi doświadczeniami z budowania szafy kapsułowej i poszukiwania własnego stylu. W dzisiejszym filmie przygotowałam dla Was propozycję 16 stylizacji na pogodę przejściową, żeby jakoś łagodnie przejść z zimy do wiosny. To jest też taki moment, kiedy ta pogoda jest naprawdę zmienna. Mamy jeszcze często przymrozki o porankach, później robi się ciepło i ściągamy z siebie te wszystkie warstwy. Dla ułatwienia, słuchajcie, dzisiejsze stylizacje składają się głównie z bazy szafy kapsułowej, co oznacza, że będziecie miały niesamowitą łatwość w odtworzeniu większości tych stylizacji i mam nadzieję, że pomoże to też odkryć Wam potencjał swojej szafy, jeśli faktycznie większość tych elementów już u siebie macie. Oczywiście wszystkie stylizacje będą podlinkowane w opisie do tego filmu, natomiast jeśli jakieś produkty są z poprzednich kolekcji, postaram się znaleźć dla Was odpowiednie zamienniki z aktualnych kolekcji. Pierwsza stylizacja i mamy tutaj prawdziwą perełkę, no bo są to faktycznie same bazowe elementy szafy. Zwróćcie uwagę, że każda z tych rzeczy jest niesamowicie prosta i minimalistyczna, ale razem tworzą fajną, spójną stylizację. Mamy tutaj jeansy z prostą, długą nogawką, do tego baleriny, które dodają nam trochę lekkości na nogach i długi beżowy trencz z jasną bazą pod spodem, z jasnym sweterkiem, który dodaje nam takiej świeżości, której tak bardzo pragniemy po tej zimie. Kolejny look to już miks bazy z wciąż bardzo modnymi w tym sezonie brązowymi tonami. Mamy tutaj białe jeansy o prostej, długiej nogawce, do tego brązowy sweter, który pokazywałam w poprzednim filmie i trencz w czekoladowych tonach o pudełkowym, krótkim kroju. On tutaj będzie nam bardzo fajnie balansował z tą długą nogawką i z ciemnymi butami. W razie potrzeby możemy też tutaj podmienić jeansy na białe spodnie z kantem lub z zakładkami. Wtedy uzyskamy nieco bardziej formalny wygląd tej stylizacji i nada się ona spokojnie do pracy. Następna stylizacja opiera się na bardzo podobnych założeniach, jednak tworzyłam ją już z myślą o tych cieplejszych dniach. Mamy tutaj bazę w odcieniach biało-kremowych, jeansy z prostą nogawką przed kostkę i sweter z okrągłym dekoltem z moherem. I wykańczamy tą stylizację takimi bardziej charakterystycznymi elementami, więc dodałam tutaj ponownie krótki czekoladowy trencz właśnie o tym luźnym pudełkowym kroju, czekoladową torebkę i baleriny z noskiem. I słuchajcie, te baleriny to jest w ogóle moje odkrycie ubiegłej jesieni. Takie baleriny z kontrastowym noskiem, słuchajcie, świetnie sprawdzą się w stylizacjach, kiedy potrzebujemy tego wydłużenia naszej nogi tym cielistym odcieniem, a do tego przez ten kontrast one świetnie będą pasowały do stylizacji z ciemniejszymi dodatkami. Kolejna stylizacja to chyba jedna z moich najczęściej wybieranych codziennych opcji. Mamy tutaj białą bazę, czyli t-shirt i znowu białe jeansy z długą, prostą nogawką, szary kaszmirowy sweter. I zwróćcie uwagę na ten wystający biały kołnierzyk przy szyi. On nam dodatkowo fajnie rozświetla twarz.
Do tego dobieramy długi, klasyczny trencz w beżowym kolorze i czarne dodatki. Ja zdecydowałam się na mokasyny i torebkę typu kubełek. Jest to taka bardzo luźna i niewymuszona stylizacja, dla mnie idealna na co dzień. Kolejną stylizację mogłyście już widzieć na moim Instagramie. Jest to taki mój mały eksperyment w ogóle, jeśli chodzi o połączenie różnych fasonów i zawsze w takim przypadku staram się jednak zachowawczo podejść do dobieranych kolorów. Tutaj zależało mi też na tym, żeby jednak to spódnica grała główną rolę, a reszta miała być dla niej tłem. I w ogóle połączyłam tutaj już elementy z różnych pór roku, no bo mamy tutaj taką typowo letnią, satynową, długą spódnicę z rozcięciem na nogę, w pięknym szampańskim kolorze. Absolutnie uwielbiam tą spódnicę i przychodziłam w niej całe ubiegłe lato. I do tego dobrałam taki typowo zimowy element, czyli mój czekoladowy sweter z wełny merino. I ponownie jesień, wiosna powiedzmy, czyli krótki czekoladowy trencz, sneakersy i do tego pasująca czekoladowa torebka. Kolejne trzy stylizacje tworzą taką jakby mini grupę, bo będą się opierały na tych samych założeniach, czyli będzie to biały top, ciemny dół i długi, klasyczny beżowy trencz. Natomiast zależy mi na tym, żeby pokazać Wam, jak tak naprawdę przy jednym pomyśle na stylizację można stworzyć różne warianty i tym razem looki na różne okazje. I tak pierwszy look to w sumie już taki mój klasyk, do którego lubię sobie wracać co sezon, troszkę go modyfikując i ulepszając. Tym razem zdecydowałam się na czarne spodnie z nogawką na kant z polskiej marki Kapsuła. Jeśli jeszcze ich nie znacie, to absolutnie polecam. Te spodnie są genialne, zresztą nie tylko spodnie, koszule, kurtki wełniane, basicowe topy, no jakość jest naprawdę top. Dobrałam minimalistyczne dodatki. Mamy czarny pasek ze złotą klamrą i minimalistyczną torebkę, a do tego proste, jasne sneakersy. Jeśli chodzi o buty, mogłyby to też być na przykład baleriny czy białe samby, ale generalnie trzymałabym się tutaj tej jasnej kolorystyki, żeby ta stylizacja nam się ładnie kolorystycznie łączyła. Następna stylizacja to już nieco luźniejsza propozycja, bo biały t-shirt zestawiłam z jeansami w kolorze ciemnoszarym z długą, szeroką nogawką. I jeśli chcemy tutaj zachować balans proporcji w naszej sylwetce, a oczywiście, że chcemy, to proponowałabym również w miarę lekkie buty, lekkie w sensie wizualnym, czyli ponownie coś jasnego, typu klasyczne białe trampki, konwersy lub właśnie idealnie balerinki czarne lub właśnie takie z kontrastowym noskiem. Ostatnia stylizacja tego naszego bloku tematycznego to bardzo podobne połączenie do tego pierwszego, natomiast spodnie podmieniłam na wersję bardziej casualową, czyli mamy tutaj prostą, długą nogawkę z kantem.
w pięknym odcieniu szarości, do tego ponownie białe sneakersy i minimalistyczna torebka oraz narzucony sweter na ramionach, ale w tym przypadku w ogóle te spodnie są na tyle fajne, że świetnie wyglądają w stylizacjach eleganckich i tych sportowych, więc na przykład sweter możemy podmienić w ogóle na taką minimalistyczną, jasno-szarą bluzę z okrągłym dekoltem i to też będzie świetnie wyglądało. Chciałabym tutaj poświęcić jeszcze chwilę na moją torebkę, bo jest to model, który w sumie od prawie 2 lat najczęściej przewija się w moich stylizacjach, a jest to Luna, czyli ponadczasowy taki półksiężyc bazowo, bo tak naprawdę tą torebkę możemy nosić na 4 różne sposoby. Słuchajcie, wystarczy, że będziemy sobie przepinać bardzo wygodnie i prosto tą rączkę i szybko z półksiężyca możemy sobie zrobić taką kopertówkę do ręki, czy też kopertówkę w takim bardziej eleganckim wydaniu z wygodnym uchwytem. I przy torebce mamy również dostępny długi pasek, więc możemy ją nosić tak standardowo przewieszoną przez ramię. Do tego tak naprawdę w cenie jednej porządniejszej torebki mamy tak naprawdę 4 bardzo funkcjonalne modele. No i nie muszę też chyba wspominać, że to jest też idealna opcja, takie przepinanie tej rączki przy różnych wyjazdach, kiedy mamy ograniczone miejsce w walizce i tak naprawdę zabieramy jedną torebkę, a na miejscu mamy 4 różne do totalnie różnych stylizacji. Tym razem znowu wersja na cebulkę i pewnie większość z Was pomyśli, że jeszcze trochę może być za chłodno na taką stylizację, ale słuchajcie, nic bardziej mylnego, bo na ten t-shirt narzucamy szary, basicowy sweter w 100% z kaszmiru, więc jest cieplutki, przyjemny. I do tego wełniana marynarka w kolorze czarnym, w biały, delikatny prążek, która fajnie podkręca tą stylizację, bo tutaj faktycznie ten look robią nam detale, czyli ten prążek, znowu ten wystający kołnierzyk przy szyi, czarny pasek i dodatki. Ja tutaj dorzuciłam mokasyny i oczywiście opcjonalnie kaszmirowe, cieplutkie skarpetki. Następny zestaw takie połączenie starego z nowym. Zależało mi tutaj też na przełamaniu tych brązów, dlatego wybrałam do nich moje ulubione jeansy z prostą, długą nogawką. One są w takim odcieniu średnio niebieskim bodajże, tak się chyba nawet nazywają na stronie. I do tego dobrałam właśnie ponownie czekoladowy sweterek z elementów, ten krótki, pudełkowy trencz i brązowe sneakersy. I tak naprawdę tutaj mogłybyśmy podmienić te niebieskie jeansy na spodnie z kantem, na przykład w kolorze białym, i ta stylizacja wciąż byłaby poprawna i wciąż miałaby sens. Kolejna stylizacja to znowu początek takiej miniserii, tym razem z białą bazą w roli głównej, czyli mamy tutaj ponownie biały, prosty t-shirt i jeansy z prostą, długą nogawką. Na pierwszy rzut idzie taki totalny klasyk, czyli połączenie z długim beżowym trenczem. Zależało mi też na tym, żeby ta stylizacja była faktycznie minimalistyczna i trzymałam się tutaj trzech kolorów, dlatego dobrałam na nogi brązowe sneakersy i małą brązową torebkę, no bo mamy już tutaj dużo takich oversize'owych, luźnych elementów i nie chciałabym przytłaczać tego looku na przykład większą torebką. Na górę narzuciłam również kaszmirowy szary sweter i żeby tutaj ten szary nie był takim jedynym elementem od czapy, zdecydowałam się też na narzucenie szarego swetra w podobnym odcieniu też na ramiona. Można z tej opcji totalnie zrezygnować, to też będzie w porządku, a można go na przykład zastąpić też jakimś lekkim szalikiem czy apaszką w podobnych odcieniach. Ok, kolejna stylizacja to znowu jedna z moich ostatnio ulubionych. Jestem absolutnie zakochana w tej szarej kurtce. Tutaj z jednej strony ten kołnierzyk i pagony na ramionach sprawiają, że ona ma taki nieco formalny, elegancki wyraz, ale sam krój jest dość luźny i pudełkowy, więc w ogóle mam wrażenie, że wszystkie stylizacje w zestawieniu z tą kurtką jakoś automatycznie wyglądają cool. W tym przypadku na białą bazę narzuciłam ponownie ten sam kaszmirowy szary sweter i jeśli szukacie właśnie takiego klasyczka, to mogę z czystym sercem polecić właśnie ten model. Ja mam go w mojej szafie od jesieni, użytkowuję go bardzo intensywnie. Nic mi się absolutnie nie pokurczyło, jest bardzo delikatny, przyjemny i ciepły. No i ten odcień jest na tyle fajny, że faktycznie pasuje do wielu różnorodnych stylizacji. Natomiast w tym przypadku moją stylizację wykończyłam też minimalistycznymi dodatkami. Zdecydowałam się tutaj na czarne, klasyczne mokasyny i torebkę średniej wielkości w postaci kubełka. Tak teraz patrzę, że ta następna stylizacja to w sumie dokładnie ten sam look, tylko w wersji tej popołudniowej, czyli zrobiło się ciepło, ściągamy nasz szary kaszmirowy sweter i narzucamy go sobie na ramiona. I zwróćcie uwagę, że w tej opcji, kiedy widzimy całą naszą białą bazę stylizacji, ta całość wciąż się broni i jest fajnie zrównoważona tymi szarościami. Tutaj możemy zachować te dodatki co wcześniej, czyli czarne mokasyny i czarny kubełek, ale jeśli chcemy uzyskać taki bardziej sportowy, luźny look, poszłabym właśnie w sneakersy w połączeniu czerni i bieli. Najlepiej konwersy, one mają taki fajny, klasyczny look i w ogóle pasują też do wielu różnorodnych stylizacji. Przed nami ostatni look z tej serii i zamykamy ją sobie taką klamrą, bo wracamy znowu do połączenia szarości i brązów. W tym przypadku zdecydowałam się na taką stylizację już na cieplejsze dni, dlatego wszystkie te nasze cebulki i warstwy porzucamy gdzieś tam z tyłu i na tą białą bazę zarzucamy tylko taką krótką, wełnianą kurtkę w kolorze szarym z pięknym, delikatnym kołnierzykiem. Tutaj tak naprawdę też ten t-shirt z krótkim rękawem, jeśli będzie faktycznie chłodniej, możemy sobie zamienić po prostu na long sleeve też w kolorze białym. I tutaj sama ta kurtka w ogóle jest taka dość lekka, ona nam nie przytłacza tej stylizacji, nie jest tutaj dominująca, dlatego dobrałam do niej taką dużą zamszową torbę w brązie I również brązowe sneakersy. Przechodzimy dalej i przed Wami taki look, który w sumie jest taką moją perełką i uniformem, bo sięgam po ten zestaw za każdym razem, kiedy nie mam, nie wiem, czasu ani energii na wymyślanie czegoś nowego, a mimo wszystko chciałabym się jednak czuć dobrze w tym, co mam na sobie. Tak naprawdę są to wszystkie elementy, które już widzieliście w tym filmie, ale tego zestawienia jeszcze nie było. Czyli mamy tutaj moje ukochane średnio niebieskie jeansy z prostą, długą nogawką, ten biały t-shirt pod spodem, który ładnie tutaj rozświetla nam twarz, na to oczywiście szary kaszmirowy sweter i mój ukochany beżowy, długi trencz.
I ogólnie
Słuchajcie, nie przeraźcie się, ale to taka propozycja na naprawdę chłodniejsze dni, czy jeszcze jakieś przymrozki, bo wiadomo, taka pogoda też jeszcze może się zdarzyć. I tak naprawdę baza tej stylizacji podobna jest do tej, którą już widzieliśmy wcześniej, no bo mamy biały t-shirt i szare spodnie z prostą nogawką na kant i do tego narzucamy oczywiście szary kaszmirowy sweter, żeby było nam ciepło i wykańczamy to prostymi, minimalistycznymi dodatkami, czyli czarny pasek ze złotą klamrą, mokasyny, pod mokasyny oczywiście kaszmirowe, fajne skarpetki, żeby było nam ciepło i nigdzie tam nie wiało po nogach, no ale taka opcja faktycznie na chłody. I ja na górę wybrałam w tym przypadku prosty, długi, wełniany płaszcz w kolorze czarnym, ale taką stylizację możemy też dostosować spokojnie na cieplejszą pogodę, wymieniając ten wełniany płaszcz na czarny trencz, czy nawet na czarną skórzaną ramoneskę. Natomiast tutaj przy takim monochromatycznym looku nie chcemy też, żeby było totalnie nudno czy mdło, więc ja postawiłam na taki akcent kolorystyczny w postaci torebki w kolorze czerwonego wina. Ona też ma takie ciekawe detale wiązania przy rączce, więc myślę, że jest takim fajnym akcentem w tym przypadku. I tak, kochani, dobrnęliśmy do końca. Mam nadzieję, że propozycje, które Wam pokazałam, pomogą Wam rozwiać jakieś rozterki w tym okresie przejściowym. Dajcie mi znać w komentarzach, która stylizacja przypadła Wam najbardziej do gustu. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście zachęcam i widzimy się niedługo w kolejnym filmie.